Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co sprawia, że niektórzy ludzie są bardziej skuteczni w życiu niż inni i jakby, czy to właśnie chodzi o jakieś I Q, czy to może jakiś wrodzony talent, czy to może coś innego. I właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy o jednej z najważniejszych, ale często pomijanych po prostu cech. I większość ludzi w ogóle nie zdaje sobie sprawy, że taka cecha w ogóle istnieje, ale chodzi o inteligencję emocjonalną. I zacznijmy od historii. Historia Tomasza. Był sobie Tomasz, był bardzo inteligentny, zdolny, ambitny, ale mimo to miał często problemy w pracy i w relacjach z innymi. Dlaczego? Ponieważ brakowało mu inteligencji emocjonalnej. I inteligencja emocjonalna to zdolność do rozpoznawania, zrozumienia oraz zarządzania własnymi emocjami i emocjami innych osób. To jest to, co pozwala nam jakby nawiązać głębokie relacje, skutecznie komunikować się i podejmować po prostu decyzje, które prowadzą do szeroko pojętego sukcesu. I właśnie jak możemy rozwijać naszą inteligencję emocjonalną? I pierwszym krokiem będzie zrozumienie po prostu naszych własnych emocji. Musimy nauczyć się rozpoznawać, co czujemy i dlaczego to czujemy. I tutaj fajnym patentem jest po prostu codzienne, wieczorne s-, s-, spisywanie swoich emocji na papierze, tak zwany rachunek sumienia. Jeżeli się z kimś pokłóciłeś, napisz to na kartce. Jeżeli ktoś cię wkurzył, napisz to na kartce. I po prostu zakładasz sobie taki zeszyt, w Biedronce kupujesz za dwa złote i codziennie spisujesz po prostu swoje myśli na papier. Czasami to będą właśnie dwa, trzy zdania, czasami to będzie cała po prostu strona, zależnie od dnia. I w taki sposób poznasz siebie bliżej, poznasz swoje emocje i po prostu będziesz wiedział, co cię mniej więcej denerwuje, co powiedzieć, żeby ludzie nie robili, żeby cię nie denerwować i po prostu siebie poznasz po prostu bardziej. I kolejnym krokiem jest zrozumienie emocji innych. I musimy nauczyć się po prostu empatii. Empatia to jest klucz. Empatia to jest zdolność do zrozumienia i jakby zrozumienia i podzielenia się uczuciami innych osób. To jest wejście w tą drugą osobę, wczucie się w nią i po prostu zrozumienie to, co ona tam sobie myśli i jakby poparcie jej. I to jest dosłownie empatia. I aby rozwinąć empatię, najlepszym sposobem jest po prostu aktywne słuchanie, takie aktywne, empatyczne słuchanie. Czyli jeżeli z kimś rozmawiasz, to staraj się po prostu dać czasami tej osobie, chociaż zawsze powinieneś tak robić, dać tej osobie sto procent siebie. Czyli kiedy ona mówi, to ty nie myślisz, co ty zaraz na to odpowiesz, tylko słu-, wsłuchujesz się, słuchasz, co ona mówi, słuchasz, słuchasz, słuchasz i dopiero gdy wszystko ci powie, to ty to dopiero przetwarzasz na samym końcu, gdy już wszystko zostało powiedziane, a nie, że podczas kiedy ona ty-, to mówi, to ty przetwarzasz i już tworzysz odpowiedź na to. Nie. Czekasz, aż wszystko powie Będzie chwila ciszy pewnie po tym, jak skończy gadać. Ty to przetwarzasz i odpowiadasz, dajesz tej osobie zrozumienie, wczuwasz się w nią i po prostu zachowujesz się empatycznie. I aktywne słuchanie to jest chyba najlepsza metoda, żeby po prostu nauczyć się empatii i żeby zrozumieć się, zrozumieć, jak słuchać innych ludzi, bo jakby bez tego to po prostu ani rusz. I na koniec musimy się nauczyć zarządzać po prostu naszymi emocjami. I to oznacza właśnie, że musimy nauczyć sobie radzić ze stresem, kontrolować nasze impulsy i po prostu motywować się chociażby do osiągania naszych celów i po prostu monitorowanie swoich emocji i zarządzanie swoimi emocjami jest bardzo ważne. Na przykład chcesz zredukować stres, to powinieneś zacząć się interesować mindfulness, czyli jakąś medytacją, byciem obecnym, samoświadomością. I te trzy rzeczy zredukują po prostu twój stres i będziesz panować nad twoim stresem. Z kolei z gniewem. Jeżeli często się gniewasz, to musisz sobie zdać po prostu sprawę, że ty jakby, że to nie życie ma na ciebie wpływ, tylko ty masz wpływ na życie i to ty kontrolujesz, czy się gniewasz. I na przykład fajnym sposobem jest to, na przykład załóżmy, że idziesz, chodzisz sobie po domu i małym paluszkiem zahaczysz o, o, o drewno jakieś, czy tam o, jakąś, o jakiś mebel i cię to boli. To albo właśnie możesz klnąć, przeklinać cały świat, zacząć kopać ten mebel czy coś, ale możesz się też zatrzymać, możesz się zatrzymać, popatrzeć na ten mebel i się zacząć śmiać na przykład z siebie i powiedzieć, patrzysz na tą szafeczkę, co tu stoi, co ci tak zraniła paluszek i mówisz, no, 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 teraz to ci się udało, szafeczko, teraz to ci się udało, ale następnym razem ci się nie uda. I widzisz, i zamiast się złościć, możesz tą sytuację przeistoczyć dosłownie w żart. I dosłownie to jest inteligencja emocjonalna. Te trzy rzeczy do opanowania, jeżeli opanujesz, to to dosłownie jest wszystko, co musisz umieć i wiedzieć w praktyce o inteligencji emocjonalnej. Pamiętaj też, że inteligencja emocjonalna to jakby to nie jest tylko cecha, którą musimy, czy tam możemy rozwijać. To jest dosłownie klucz do zajebistych relacji, do sukcesu w relacjach, do szczęścia, do świadomości i po prostu do niesamowitego życia. Więc warto po prostu rozwijać tą inteligencję emocjonalną codziennie, warto się na niej skupiać, warto się na niej fokusować i warto po prostu o nią dbać. Więc to by było na tyle. Ja dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw łapę, suba, udostępnij. No i do następnego.